Gdy jest ci smutno, słońca brak, to z tupciem, chrupciem ruszaj w świat. Wesoło będzie nam się szło, a śmiech to zdrowie. Czasem bywa, że kłopot masz, lecz z tupciem, chrupciem radę dasz. I choćby przygód było sto, to znów są nowe. Przez cały dzień zabawa trwa, kto tupcia, chrupcia zna. Humor ma. Tupcio Chrupcio.
Bujdy na resorach!
Tuptusiu, dokładam ci dwie chrupiące marchewki.
Dziękuję, mamo. Wiesz, że dzisiaj wszystkie dzieciaki z przedszkola jadą na wycieczkę? Tak! Będziemy spacerować po lesie i szukać smoczych jaj.
Do zobaczenia, brzdące. Muszę iść do pracy. Baw się dobrze, Tupciu, podczas szukania smoczych jaj!
<laughs> Pa, tato! Bądź ostrożny, bo widziałem coś w ogrodzie.
Co?
Coś w rodzaju smoka. Naprawdę, był olbrzymi, cały kolorowy, z czerwonym czubem i dym buchał mu z nozdrzy.
Mm, musiał bardzo delikatnie stąpać, bo nie zgniótł ani jednego kwiatka.
Oczywiście, bo to był latający smok. Wiesz, dlaczego wydajesz takie dźwięki? Ponieważ jesteś z innej planety. Z planety mlaskania.
<laughs> Tupciu, nie przesadzaj z tymi historyjkami.
Dlaczego?
No bo jeśli będziesz opowiadał zbyt wiele rzeczy, które nie są prawdą, to może się zdarzyć, że nikt ci nie uwierzy wtedy, kiedy powiesz prawdę.
Muszę już iść. Pa!
Zbliżamy się do motylego lasu. Poznamy tam uroki wiosny i ujrzymy piękno budzącej się natury. Pierwsze pączki, kwiatki, a jeśli będziemy mieć szczęście, pierwsze motyle. <laughs> Jesteśmy na miejscu.
Bardzo chciałabym zobaczyć te pierwsze motyle.
Ja też!
Ja zobaczę je pierwszy.
Kiedyś widziałem ogromnego motyla. Był wielki jak dom i naraz zjadał całe drzewo.
Haha, nie ma motyli tak wielkich jak dom. Są małe i spijają nektar z kwiatów.
Hmm, a innym razem widziałem drzewo, które łaskotało każdego, kto przechodził obok. <laughs>
Przestań, Tupciu.
<gasps> Patrzcie, dzieci! Spójrzcie na ten kolorowy kobierzec. Pamiętajcie, możecie patrzeć na kwiaty i wąchać je, ale nie wolno ich zrywać.
Dlatego, że mogą być trujące.
<laughs> Nie, Beniu. Dlatego, że musimy chronić przyrodę.
Patrzcie! Tu jest grzyb chybotek!
Ha, ha. Co, co to za grzyb chybotek?
Tak, i gdzie on jest? Właśnie przed chwilą uciekł, bo chybotki najpierw się trzęsą, a potem daleko odskakują. Nie przyszliście na czas!
Tupciu, skaczące grzyby nie istnieją.
Ale ja widziałem!
Hmm.
A to co?
To nowy listek paproci. Będzie powoli rósł, aż stanie się wielkim liściem.
Hej! Tu jest niesamowite jajko!
Poczekaj. Trzeba opatrzyć twoje kolano.
Dzięki, Beniu. Nic mi nie jest. Gdzie to jajko?
Ja go nie widzę.
Hmm.
Ja też nie. I przez to, że biegliśmy, Becia się przewróciła.
Mm.
Tupciu, zmyśliłeś to wszystko.
Nieprawda! Jaj, jajko tu było i ono wyglądało bardzo dziwnie, bo miało nogi i widocznie uciekło. Szybko, biegnijmy za nim!
Sam sobie za nim biegnij, te twoje bajki już nam się znudziły. Wracajmy.
Mm? Mm.
Czego ty tu szukasz?
Rozglądam się za jajkiem na nogach. Wydaje mi się, że przed chwilą przeszło obok nas.
Rzeczywiście, jajko chodzi. Tak jak ja latam.
Hej, jednak latasz! A nie wierzysz, że istnieje jajko, które ma nogi? Miłego lotu!
O? To motyl! Widziałem pierwszego motyla! Chodźcie tutaj wszyscy!
A?
Ani trochę mu nie wierzę.
Ja też nie. Ale to prawda! Chodźcie zobaczyć! Jest naprawdę piękny!
O! Jest motyl! Ja pierwszy zobaczyłem motyla!
O?
Jestem najlepszy!
Ale śliczny!
Brawo, Beniu! Zauważyłeś pierwszego motylka.
O co chodzi, Tupciu? Nie lubisz motyli?
Lubię, ale widziałem go wcześniej. Wołałem was, ale nie przyszliście. A ja wtedy mówiłem prawdę.
Nikt nie chce cię słuchać, bo stale zmyślasz jakieś historie.
Co mam zrobić, żebyście mi znowu wierzyli?
Obiecaj, że przestaniesz opowiadać te bujdy na resorach.
Jeśli przyrzeknę, to będziecie mi wierzyć jak dawniej?
Ależ oczywiście, Tupciu.
Patrzcie, ile motyli! Ale one są kolorowe.
Tak piękne, że trudno sobie wyobrazić.
Tym razem powiedziałem prawdę.
Wiem.
O!
Chyba nie szukasz nadal tego jajka na nogach, co?
Nie, ono chyba nie istnieje. Wielka szkoda. Chętnie bym się z nim zaprzyjaźnił. Ale cóż, to już nieważne. W końcu mam ciebie.
O, przestań. Chodź, lepiej poszukajmy tego jajka. Małe jajko na nogach! Gdzie jesteś?
Wersja polska na zlecenie Platformy N C plus Masterfilm. Reżyseria Małgorzata Boratyńska. Dialogi Elżbieta Jeżewska. Dźwięk Aneta Michalczyk. Kierownictwo produkcji Kasia Fijałkowska. Wystąpili Aleksandra Radwan, Klaudiusz Kaufmann, Bartosz Wesołowski i inni.